Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Akurat pada 11 listopada, kiedy jest nasza środa cotygodniowa. I dziś, jak wiadomo, świętujemy Dzień Odzyskania Niepodległości przez Polskę, ale też jest święto świętego Marcina z Tours, chyba tak się wymawia. Przy okazji mojego patrona, jak widzicie w ikonce YouTube'owej, na zdjęciu jestem ja i jest Marcin na koniu. To nas łączy. Myślę, że też wspólna wiara na pewno. I chciałbym trochę dzisiaj Wam o nim opowiedzieć. Trochę tam, wiadomo, z biegiem lat, jak się nim interesowałem, czytałem o nim, ale też przy okazji mogłem teraz, jak przygotowałem ten filmik, dowiedzieć się jeszcze więcej. Zawsze jest to taka fajna okazja. Więc przechodząc już do całego filmiku, zaczynając już historię świętego Marcina, zaczniemy od takich podstawowych rzeczy jak data urodzenia, która właśnie nie jest do końca pewna. Urodził się w 317 lub w 335 roku. Prawdopodobnie w Sabarii, na terenie rzymskiej prowincji Panonia. I to są przypuszczalnie dzisiejsze Węgry, dokładnie Szombathely. Więc nie wiem, ja też wcześniej nie kojarzyłem, ale możecie sobie wejść, sprawdzić. Wiadomo, teraz czas internetu, gdzie możemy wszystko ogarnąć. I jako dziecko Marcin przeniósł się wraz z rodzicami do włoskiego miasta Pawia, gdzie poznał tamtejszych chrześcijan. Marcin często z nimi rozmawiał. A w ogóle imię Marcin, tak jak już <laughs> mowa tutaj, to pochodzi, została nadana, oczywiście to imię zostało nadane mu przez jego ojca, ale pochodzi od boga Marsa. Mars chyba był bogiem wojny, jak dobrze pamiętam. I Marcin, wracając już do historii, poznał w tym włoskim mieście chrześcijan, z którymi dużo rozmawiał i wpisał się na listę katechumenów. Katechumen to jest osoba, która przygotowuje się do Chrztu Świętego. No, z niechęcią na to zareagowali jego rodzice, jego przede wszystkim rodzina, a tamtejszy biskup też nie zbyt, no taką można powiedzieć, radością też to przyjął, dlatego że bali się jego ojca, bali się jego gniewu, no, który wiadomo wyznawał wiarę Rzymian, którzy wierzyli w wielu bogów.
W wieku 15 lat Marcin został rzymskim legionistą. I potem wydarzyła się taka słynna legenda, kiedy już był w tym wojsku, którą chyba wszyscy kojarzycie. Jest to legenda o tym, jak podarował żebrakowi płaszcz, połowę swojego płaszczu. Była to zima 388 roku. Wraz ze swoim garnizonem Marcin został przeniesiony w okolice miasta Amiens. No i tam właśnie spotkał tego półnagiego żebraka. Kiedy Marcin go ujrzał, oddał mu połowę swojego płaszcza. I w nocy po tym zdarzeniu ukazał mu się Jezus, który mówił, patrzcie jak mnie Marcin, do aniołów mówił, patrzcie jak mnie Marcin, katechumen przyodział. Katechumen, i to jest ciekawe, dlatego że tak jak wspomniałem, katechumen to jest osoba, która jeszcze nie została ochrzczona, która się przygotowuje do przyjęcia wiary. I to musiała być taka podwójna radość, że Marcin, który już wyznawał w swoim sercu Pana Boga, został nazwany właśnie przez Jezusa katechumenem jeszcze, ale już spełnił uczynek miłosierdzia dlatego wobec tego żebraka. Następnie kolejna historia, taka bardzo ważna, która wydarzyła się w 356 roku, czyli wcześniej akurat, bo teraz przenieśliśmy się do 388 roku, jeżeli chodzi o tego żebraka, czyli nie następnie, tylko wcześniej jeszcze. Miałem tutaj, widzę notatki w inny sposób trochę zapisane. I w 356 roku wydarzyła się taka historia, że Marcin towarzyszył Cezarowi Julianowi w wyprawie do Galii przeciw germańskim plemionom. I następnego dnia, kiedy miała odbywać się bitwa, to przeddzień tej bitwy, jak zwykle, żeby wzmocnić morale żołnierzy przed walką, proponowano im podwójny żołd. I Marcin tego żołdu nie chciał przyjąć, powiedział, że on nie chce walczyć w ogóle. No co Cezar wpadł w gniew i oczywiście Marcin za karę miał wystąpić bez broni w tej walce i bez w ogóle uzbrojenia. No, ta noc na pewno przed tą walką musiała być dla niego taka traumatyczna, w której musiał się po prostu bardzo długo <laughs> stresować, co to będzie, jestem bez broni, ale wierzył cały czas w to, że Bóg jakoś rozwiąże tą sytuację. I akurat rano, kiedy miała się odbyć bitwa, przyjechali emisariusze pogańscy, którzy ogłosili, że się poddają. No, coś niesamowitego. Można powiedzieć, że taki cud uratował tutaj w tym przypadku Marcina. I następnie już po wojnie uzyskał zwolnienie ze służby.
I jeszcze przed śmiercią, co ciekawe w ogóle, bo jego rodzice nie byli chrześcijanami, zdążył ich nawrócić, więc przed samą ich śmiercią. Następnie Marcin przebywał w różnych miejscach, między innymi trafił potem do Mediolanu, potem do Francji i właśnie na tej Francji bym się zatrzymał. To już pomijamy takie szczegóły, jak właśnie różne historie, których też zasłynął, można powiedzieć, w drodze do tej Francji. Marcin trafił do Francji, gdzie poznał tamtejszego biskupa świętego Hilarego. I wyznał mu Marcin, że chce poświęcić swoje Bogu życie, no, żyjąc w sposób ascetyczny, czyli umartwienia, post. W tamtych czasach też wiadomo, jeszcze później zdecydowanie też w sumie noszono włosienicę, żeby pokutować, więc Marcin chciał obrać taki, można powiedzieć, surowy tryb życia religijnego. I następnie według swojego zamysłu, dzięki biskupowi Hilaremu, uzyskał dostęp do pewnego miejsca, w którym założył właśnie pustelnię i w której zamieszkał wraz z jego towarzyszami. W ten sposób można powiedzieć, że stał się takim ojcem życia zakonnego we Francji. I Marcin słynął z tego trybu życia, bo zrzekł się wszystkiego, pokutował za grzechy innych, za właśnie cały, można powiedzieć, tamtejszy lud. I następnie wydarzyła się taka sytuacja, że w 371 roku zmarł biskup z Tours i ludność oczywiście no, siłą rzeczy chciała, żeby Marcin został tym następcą tego biskupa. Więc kiedy zjawił się w mieście, ludzie siłą zaciągnęli go do katedry, gdzie po pierwsze wyświęcono go na kapłana, a po drugie na godność biskupią, więc można powiedzieć, że takie podwójne święcenie i to siłą. No wiadomo, Marcin był pokorny. No i kiedy go tam siłą właśnie wyświęcili, można powiedzieć, nawet po święceniach Marcin był tak pokorny, że no nie przebywał w większości czasu w tej katedrze, on przebywał wśród ludzi. Przebywał wśród ludu, spędzając czas w ich domostwach, więc był człowiekiem na pewno bardzo otwartym, który chciał prowadzić ludzi do Pana Boga. Potem założył wiele klasztorów, brał udział w wyprawach misyjnych także, więc trafił na różne tereny. I co ciekawe, zasłynął też z tego, że w zachodniej chyba Francji Burzył świątynie pogańskie. Więc Francuzi, no, z tego powodu chrześcijańscy Francuzi, no, byli bardzo zadowoleni po prostu. Po tej akcji całej obwołano go patronem Francji w ogóle, co ciekawe. No, za życia już był uważany w zasadzie jako ktoś święty, jako ktoś mega boży, tak bym to ujął. I zmarł 8 listopada, jeżeli mówimy już tutaj o wielu datach, w 397 roku. No i oczywiście w tym czasie Marcin, kiedy miał ten pogrzeb, kiedy jego pogrzeb się odbywał, no przybyło no masa ludzi. Podobno liczyło około tam przybyłych osób, samych mnichów teraz i mniszek, około 2000, więc no to można powiedzieć, że jeżeli chodzi o samych mnichów, pomijając już jeszcze biskupów, ludność, no to musiało być coś niesamowitego, taki pogrzeb. Jest pierwszym wyznawcą w ogóle, który jest obwołany świętym, który był czczony, a nie był męczennikiem na przykład, więc to jest bardzo ciekawe w zachodnim kościele. I jest patronem Francji, jest patronem jeźdźców, krawców, młynarzy, kowali, więźniów, podróżników, żebraków i żołnierzy. Więc jeszcze jest patronem wielu innych, można powiedzieć, społeczności różnych, można powiedzieć, zajęć, więc no niesamowita po prostu osoba i no, zachęcam Was, żebyście zgłębili jakieś tam inne jego historie, które są powiązane z jego życiem. Ja tylko tak no, kilka sytuacji, kilka dat podałem, no i myślę, że jest to no, niesamowita po prostu postać, którą warto się zainteresować. Także ja już się z Wami żegnam. Owocnego dalej, można powiedzieć, świętowania środy wieczornej. Nie wiem, kiedy pojawi się ten odcinek, ale prawdopodobnie koło 19, więc miłego wieczoru. Hej, z Bogiem.